Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku. Co dzisiaj? Jest godzina może jedenasta trzydzieści, jakoś tak. Wczoraj ten deszczowy dzień, bardzo dużo się podziało. Przede wszystkim duże zamówienie do, na sklep, chyba tam ze dwie palety do mnie idą. Nie wiem, gdzie ja to wcisnę, ale no trzeba się rozwijać. Instalacja wodna, wszystkie produkty gdzieś tam z lilie, takie dobre jakościowo. Nieważne, to nie na teraz. Pogadamy sobie o tym, jak to przyjdzie. Na teraz trzeba robić szalunki yy, i co? No i kurde zalewać to, prawda? Problemy z drukarką zostały całkowicie zażegnane po zmianie tej dyszy. Tutaj jest na to dowód. Wydrukowałem sobie drugi pojemnik. Może niekoniecznie będzie już oficjalnie w tym miejscu, ale w tych okolicach. Tu będą już długopisy i jakieś ołówki. Muszę to wszystko poprzekładać. Natomiast bawię się też w projektowanie trzy D i zrobiłem coś takiego. Jakiś tam prototyp różnego rodzaju mocowań. Właściwie to trochę poprzerabiałem, bo widziałem gdzieś to już na necie. Tylko nie było pod moje wymiary. Do góry wchodzi, na dół powinno kliknąć, ale klika ciężko i odstaje. Druga wersja prototypu o pół milimetra mniejsza już mi się drukuje. Wtedy do tego mogę dodać no wszystko, co mi się będzie podobało. Będę miał taką płytkę bazową z odpowiednimi zamkami. Orientowałem się też mniej więcej, jak wygląda wypożyczenie betoniarki. W Wieruszowie trzydzieści pięć złotych za dobę. To jest w ogóle cena taka, że trzeba brać betoniarkę, nie warto tego mieszać ręcznie. Także jutro od samego rana ją sobie wypożyczę. Na cały weekend myślę, że mi wystarczy. Dzisiaj chciałbym kupić jeszcze cement. Chciałbym pojechać po piasek. Tu trochę sobie odkopałem, bo tam jest ładny taki żółciutki. Chciałbym pojechać po piasek, po żwir. No i kurde, jutro od rana to zalewać, bo dzisiaj na pewno mi się nie uda. Tak mi się przynajmniej wydaje. Teraz by się przydało przyczepkę opróżnić, bo muszę sobie cement tym przywieźć i tą betoniarkę, więc musi to być puste. Jadę, kamerę zostawiam w środku, po prostu to wysypię u sąsiada. Nic ciekawego, u niego zresztą też nie będę nagrywał. Łatwo poszło i zrzucenie, i załadowanie tego. I jest trochę miejsca, będę tu musiał zrobić kubkę piachu i kubkę żwiru, żeby mieszać ten beton w betoniarce. Już też to dogadałem dosłownie dziesięć minut temu, jutro rano mogę jechać, to mi załadują przyczepkę tego i przyczepkę tego. Myślę, że wystarczy, a jak zostanie, to i tak trzeba będzie to wysypać pod kostkę albo ten tłuczeń, który tam wysypię. I za tą przyczepkę dziewięćdziesiąt osiem złotych wpada grosz do grosza, aż będzie miarka, czy jakoś podobnie. A co tu się w międzyczasie wydrukowało? Prototyp uchwytu numer dwa. Po pół milimetra krótszy niż był tamten. O, podpory zostały na stole, a to i tak do wyrwania. Tylko potem ciężko się bardzo czyści tą płytę. Tutaj jest ciekawostka. Ten sam filament, tu matowe, a tu świecące. Różnica warstwy. Tutaj jest warstwa zero przecinek dwadzieścia pięć, a tu jest zero przecinek piętnaście milimetra. I chyba będę drukował coś pomiędzy tym jednym a drugim, bo niby mniejsza warstwa powinno być ładniejsze, a w praktyce wychodzi brzydsze. Ten sam filament.
Najważniejsze, czy to w ogóle pasuje, bo jest pół milimetra mniej i klik, idealnie. Idealnie o to mi chodziło. Góra, dół, zero luzu. Teraz będzie można drukować sobie wszystko, co się chce. Klik. Wyczytałem na internetach, że na beton B dwadzieścia dwadzieścia pięć trzeba jakieś trzysta czterysta kilogramów cementu i jadę ten cement kupić. Piasek na jutro mam, żwir mam, wodę mam, brakuje mi tylko i wyłącznie cementu. No i betoniarki, ale to sobie wypożyczę jutro, no bo po co dzisiaj płacić za dobę, a porobiłbym, nie wiem, dwie trzy godziny tą betoniarką. Bez sensu, lepiej jutro od samego rana. Nie gadam, pakuję się, jadę do sklepu. Cement to akurat nie z mrówki, nie z żadnej sieciówki, tylko z lokalnej hurtowni wystarczy i na pewno będzie taniej niż w tych sieciówach. czternaście worków wziąłem, dwieście czterdzieści złotych to kosztowało, niby dwanaście jest potrzebne, ale wiecie, lepiej mieć dwa zapasu. Przydadzą się tak czy inaczej, bo potem i tak będę osadzał krawężniki, więc będę musiał i tak dokupić. Ale nie chcę wszystkiego naraz, bo a niech zacznie padać od wilgoci stwardni. Nie wiem, zresztą może gadam głupoty. Mam pięć kilometrów. Ściągnąłem sobie z internetu rozmiary tego kontenera. Nie będę jechał tam do faceta, żeby to mierzyć. sześć zero sześć jeden wymiar, dwa czterdzieści cztery drugi wymiar i mniej więcej sobie wyliczyłem stopy. Z tym, że nie chcę ustawiać tutaj w samym środku tej stopy, tylko chcę ustawić to pod płotem i czternaście centymetrów w tą stronę cofnę jedną stopę i jedenaście centymetrów tą stopę też wsunę do środka, żeby można było ten kontener tak cały klik wsunąć w, to, w ten sposób, coś takiego, cyk i dosunąć do płotu, żeby wtedy nie stało tutaj na krawędziach, tylko było o te dziesięć i czternaście centymetrów odsunięte. Czemu tak? A bo do pełnych liczb zaokrągliłem. Przecież to nie chodzi i tak pewnie krzywo wyjdzie, jak wbiję centymetr w tą czy w tą ten szalunek. Dobra, plan jest. Teraz trzeba działać. Ja tak mówię, a przecież już i tak jest dużo podziałane. Jak na mnie, zadziwiająco szybko to wszystko idzie. Plan budowy jest, to można działać. Od tego, tej krawędzi, czyli tej deski, do końca drugiego fundamentu jest metr osiemdziesiąt plus pół metra, dwa metry trzydzieści. I tu jest pies pogrzebany. A to dlatego, że dwa metry trzydzieści wychodzi praktycznie w tej styrcie. No i nawet jakbym chociaż trochę jej przegarnął, to nie chcę ryzykować, że mi się to za chwilę zawali. A tak czy inaczej muszę to wywieźć. Przyczepka już podstawiona, łopata w łapę. No i godzina nie moja. Zanim to wywiozę, załaduję, przywiozę. Autem sobie podjadę, bo w sumie potem tego nie tak nie kopyrtnę tak łatwo. Chyba i starczy, bo już po oponach to takie balony się na dole zrobiły. Lepiej jechać na dwa razy i tak na raz tego nie załaduję. I tak tu jest chyba... Właściwie to nie wiem, czy druga przyczepka, czy trochę więcej. Czas pokaże. Lecę wywieźć. Plus taki, że zrzuca się przyjemniej niż ładuje. Lecę kolejną.
Jednak trzy przyczepki wyszły. Ostatnio ładuje już senior, a ja lecę do mrówki, bo mi zamknął, a muszę kupić sznurek murarski. Jedyny jaki mam to snopowiązałkowy. A on się w ogóle nie naciąga, jest w ogóle nieelastyczny. Według stanów na necie zero sznurków, a w praktyce znalazłem pięćdziesięciometrowy za całe osiem ziko. Można wracać. Rowerek, świetna sprawa. Człowiek się przewietrzył, a czasu właściwie tyle samo zajmuje, bo mam dziewięćset metrów, no maksymalnie kilometr. Coś takiego. Aż miło się przejechać w taką pogodę. Jak sobie śpi, zwinięty w kulkę, takie niewiniątko udaje, a to wcale nie jest takie niewiniątko, to niezły gagatek. Pokażę wam, o co chodzi, tutaj jest to widoczne. To tego gagatka jest wina. Jak go próbowałem tam podnieść, przesunąć tak mocniej, wiecie, pod brzuszek, to nie, jeszcze nie teraz, jeszcze nie teraz. No i mnie troszkę pokarał. Rękę, która go karmi. Teraz trzeba się trochę skupić, żeby dobrze to wyznaczyć, bo ta jedna, jak będzie przesunięta gdzieś, jakiś trapez czy coś takiego, no to potem ten kontener nie będzie zbyt równo stał. Pierwsze co, to zaznaczyłem sobie tutaj ławę pięć dziewięćdziesiąt pięć, pięć czterdzieści pięć, tu będzie taki, taki kwadrat i w sumie mogę zaznaczać po tamtej stronie na płocie. Tylko tutaj najpierw trzeba trochę porządku zrobić, najbardziej przy tym dole. Dobrze jest, sto osiemdziesiąt i dwa metry trzydzieści. Teraz by się przydało palik w tym miejscu, palik w tamtym i gdzieś tam wyznaczyć też narożnik. Jak będę miał trzeci narożnik, to będę miał już wszystko, tylko trzeba będzie pilnować tego kąta prostego, żeby to się nigdzie nie rozjechało. Troszkę tego złomu sobie jeszcze zostawiłem, w tym to, co będzie tam takim prowizorycznym w przyszłości zbrojeniem. I właśnie takie, takie pręciki teraz bym potrzebował. Może te dwa grubsze? O, to nie jest głupi pomysł, łatwo się będzie młotkiem tłukło po tym. Jednak zrobiłem kolejną kreskę dwadzieścia centów dalej. Wtedy będę mógł tutaj zrobić szalunek, a sznurek sobie kontrolnie zostawić. Jakbym zrobił tu, no to bym musiał go potem wyjąć. A lepiej go mieć. Niech, niech lepiej będzie. Lepiej mieć niż nie mieć. Kurde, co ja lewą ręką to ja nic nie potrafię. I z tej strony identyczna sytuacja. Z jednej strony odległość już tu wymierzona, wiadomo w lewo, w prawo, bo nigdy nie wiadomo, jaki jest tego kąt. I teraz druga odległość odtąd już wyznaczy dokładny krzyżyk. A czy to będzie na początku kreski, czy na końcu, no to już miarka powie i teoretycznie Powinno być równo, o ile zachowany jest kąt prosty między płotem, a tego nie sprawdzałem. Wypadałoby. W tym miejscu dokładnie to wyszło. Rozpiąłem linkę, no i na oko nie mam pojęcia, czy tu jest kąt prosty, czy nie. Jak to zmierzyć? Dwie opcje mi przychodzą na myśl. Ja nie znam tych trików wszystkich murarskich, jak to powinno być, ale a kwadrat plus b kwadrat i mi wyjdzie przekątna c kwadrat. Ewentualnie zrobić trzy, cztery i powinno wyjść pięć metrów, jakbym sobie na linkach odmierzył, ale przecież mogę wyliczyć i po prostu od pręta do pręta to zmierzyć. Nawet mi się ręcznie tego nie chce liczyć. Kalkulator trójkąta prostokątnego trzysta, trzysta, siedemset trzydzieści dwa powinno wyjść od słupka tamtego do tego. siedemset dwadzieścia siedem, siedemset trzydzieści dwa, o pięć centów się przestrzeliłem. Czy ja to akceptuję? Taki skos. Wiecie co, ja chyba to zaakceptuję. Powinno dać radę. Nie wiem, co tu jest nie tak i co się tu nie zgadza. Mierzyłem nawet ten płot, ale taka miara po przekątnej to jak wezmę na przykład za te dwa przęsła, to jest ok. Jak wezmę tu za jedno, a tam za trzy, to już trochę ucieka te, ten kąt. To wszystko nie jest idealnie w linii. Nieważne. Ważne, żeby odległości były dobre i tyle. Jak będzie trochę przekoszone, nic się nie stanie. Ten kontener się i tak ułoży. To jest pół na pół metra. O parę centów jak ucieknie, to i tak się gdzieś ta stopa tu zmieści. Najważniejsze to zacząć ciąć, bo zaraz będzie ciemno i wtedy już nic nie zrobię po ciemku tutaj. Nawet jak lampy rozstawię, to to jest taka... no nie robota. I tak za dwadzieścia minut jest ciemno i tak jadę po laser krzyżowy do Michała. Przyniosłem sobie wszystkie moje te, te znaczy wszystkie. Jeden halogen i ta duża tuba z Yato, żeby to potem oświetlić. I po ciemku to ja tu będę mógł tym laserem wszystko sobie wyznaczyć perfekcyjnie, co do milimetra sprawdzić wszystko, bo takie latanie z przekątnymi to jest głupiego robota, tak szczerze mówiąc. Miałem tyle razy już kupić ten laser, za każdym razem zapomnę. Nawet ja to ma taki laser i za każdym razem zapomnę go wrzucić gdzieś tam do koszyka. No, co zrobić? Albo mi się wydawało, albo na mnie kropnęło. Oby nie. Mam to, co chciałem, można wracać. Kurde, co to? Co to za pogody? Czemu o dwudziestej pierwszej jest ciemno? Mogłoby być dwadzieścia cztery na dobę jasno. Przecież ludzie mają rolety. Nie ma takiej tragedii, jak postawiłem tą tubę, to tutaj jest jak za dnia. Normalnie można pracować cały czas. Bardzo mi się to podoba. Jedyny jej problem... O, właśnie on wystąpił. A już miałem chwalić, że jednak nie. Yy, moja kamerka się nie zgrywa do końca z tą lampą i mogą być gdzieś takie artefakty. Biorę laser i posprawdzam wszystko laserem. Laser ma kąt prosty, taki stuprocentowy. Dobrze, że mam jeszcze resztkę złomu, to przynajmniej miałem na czym laser zamocować. Wszystko się wyjaśniło. Konkretniej ta linia jest równoległa do płotu, jest wszystko ok. Natomiast tutaj się okazało, że ten płot na tych dwóch metrach już chyba z siedem centymetrów skręca w lewo. Co to znaczy? Wysunę wszystko troszeczkę do przodu, tam lekko dosunę, bo nie musi być ten kontener równolegle do płota. Może tu tym tyłkiem troszkę W lewo go kopyrtnąć. No wszystko już wiem. Teraz jak mam te, te linie, to ogarnę. Chyba. Aż się zapowietrzyłem, jak to mówię. Z przyczyn wiadomych coraz mniej nagrywam, natomiast tak, jedno już zbite, drugie było, trzecie i czwarte na sam koniec to też już było zrobione wcześniej. Mam nadzieję, że to po prostu wbije. Nie będę już tego dzisiaj po nocy kopał. Jest dwudziesta trzecia, ale chciałbym wszystko już na tip-top idealnie ustawić, bo oprócz samych tych linii to jeszcze jest jedna bardzo ważna rzecz, a konkretnie wysokość tego wszystkiego. Potem ten laser będę musiał przełożyć, żeby wszystkie były na tej samej wysokości. Nie wyrobiłem się wczoraj, powiem wam szczerze. W pół do pierwszej odpuściłem, bo dalej trzeba było stukać w te deski i to wszystko osadzić. A ja lubię sąsiadów i nie chciałbym z nimi mieć wojny, że o pierwszej w nocy będę łupał młotem i się niesie po całym osiedlu. Także bez sensu. Natomiast co, dzisiaj jest... No jest już dziewiąta, jest dosyć późno. Ale jadę po piasek i jadę po kruszywo do betonu. Jadę w zaprzyjaźnione miejsce, a konkretniej do właściwie sprzedawcy kruszywa czy transportowca, nie wiem jak to nazwać, ale jednego z lepszych klientów Michała, jeżeli chodzi o ciężarówki, dlatego nie będzie tam żadnego problemu, żeby to załadować i mam nadzieję, że wszystko przejdzie sprawnie i w miarę szybko, no bo trochę późnawo jest, a jeszcze betoniarka koniecznie dzisiaj do odbioru. Weekend jest, to wszystkie maszyny stoją idealnie, góra piachu, góra żwiru, wszystko jest co potrzeba. Za. Dzień dobry.
Witam Cię.
Potrzebuję dwie rzeczy. Piasku do betonu i kruszywa Z dwa szesnaście, coś takiego wyczytałem na internetach.
dwa osiem, dwa osiem najlepszy jest, ponieważ no dwa osiem ma gradację, może być też grubszy, ale najczęściej murarze dodawają, nie jestem murarzem, ale wiem co biorą i najczęściej dawają piasek od, taki piasek do miksokreta, to jest zero dwa, zero trzy, zależy jakie tam sita mają, i piasek i otoczak tak zwany żwir pukany dwa osiem.
dwa osiem masz? Okej. dwa osiem. Dobra.
Teraz możemy zobaczyć co...
To ja potrzebuję tak, przyczepkę tego i dwie przyczepki tamtego. To byśmy, to byśmy załadowali, co?
No to idziemy zobaczyć dwa osiem.
Na przyczepkę. Taki. Wystarczyć? Wystarczy. Dwie przyczepki tego, jedną tamtego. Podjechać?
No to mi się, mi się wydaje, że będzie najlepszy. Tak, podjedź i ładujemy.
Mam lekkie obawy, czy ta przyczepeczka wytrzyma tonę trzysta żwiru, no. Powinna. Tak przynajmniej mi się wydaje, a jak nie, no to przyjadę na dwa razy. Nawet nie muszę podjeżdżać, tylko koparka podjedzie do mnie. No nie ma szans.
Ja pierdolę.
To daj, daj z przodu, tą łopatą weźmiemy.
Ale jak?
No potem łopatą tylko zgarnę, wiesz, to co wyleci.
Rzuci.
No, coś takiego na środku.
Jedziemy, jedziemy! Ja pierdolę.
E, nie. Nie ma. Dobra! Dobrze jest, opony wytrzymają.
Ale poszło.
A to sobie już łopatą przerzucę i styknie w sam raz. Wszystko dobrze, tylko powietrza brakuje. Może nie w tym, ale w tym to już tak wypada całkowicie. Nie wiem, czy ją widać, ale przed chwilą przepuściłem Teslę, nawet mi podziękowała. Jadę najbardziej pobocznymi drogami, jakimi się da. dwadzieścia nie jadę, po prostu zjechałem, bo tu jest taka wąska droga. Po co ma się chłop za mną wlec? Niech sobie jedzie szybciej. Będzie w porządku. Ta przyczepka tak już tonę, tonę sto woziła, ale piętnaście lat temu, a przez piętnaście lat dużo rzeczy mogło zardzewieć, gdzieś tam przerdzewieć mocniej i no jest lekki stresik, ale chociaż jak tak patrzę, to jest w porządku i nawet jeszcze skacze lekko, czyli coś tam resory działają, chociaż to już może <laughs> powietrze w oponach ją tak odbija. Dobrze jest. Mimo to lekki stresik pozostał. Dała radę bez najmniejszego problemu. No i która marketówka teraz by takie coś wytrzymała? Ta przyczepka jest z lat osiemdziesiątych i wtedy była naprawdę o wiele lepsza stal. Ona ma tyle lat i na niej za bardzo nie widać rdzy, w sensie jest tylko nalot, ale w ogóle nigdzie nie przerdzewiała tak, żeby gdzieś tutaj pęknąć na spawie na łączeniu. Kiedyś była naprawdę lepsza stal, to nie jest jakaś tam mitomania ludzi. Tylko poważnie tak chyba kiedyś było. Szybko to zrzucę i jadę po, po betoniarkę wypożyczyć. Co to? Czemu to? O, dobra. Poleciało. Dobrze jest, można jechać po betoniarkę. Dowód potrzebuję, kaucję i chyba czterdzieści złotych kosztuje na cały weekend ta betoniarka, więc cena moim zdaniem rewelacyjna. Przyczepkę biorę w tym samym miejscu co wczoraj cement, nic odkrywczego. Przyjechała pasem spięta, jeszcze dwa worki cementu dokupiłem tak, żeby mi nie brakło, bo potem jak mi braknie, to, to już nigdzie tego przez weekend nie kupię, a jak trzeba będzie, no to, to i w niedzielę trzeba będzie ten beton mieszać. No wszystko zależy od tego, jak ta robota pójdzie. Nie wiem, ile czasu zejdzie metr sześcienny taką betoniarką. Teoretycznie to jest chyba tam osiem betoniarek, coś takiego, więc nie powinno być jakoś bardzo długo. Jak to kupowałem, to było tyle komentarzy. Po co ci to? Na jedno użycie kupować sztaplarkę? Jaka głupota. A to jest jedna z częściej używanych rzeczy ostatnio. Ostatni kurs po piach i będę mógł już tam stacjonarnie zacząć działać do samego wieczora. Kolejna łyżka leci. Jakby ktoś był ciekawy, to jest TikTok, kanał na YouTubie i Facebooki też są. Także do YouTube'a zostawię link w komentarzu. Na, na TikToki i Facebook nazwa taka sama wszędzie. I J K Transport. Można gdzieś tam znaleźć, wejść, zobaczyć z ciekawości takie branżowe TikToki. Się zasiedziałem na kawie. Teraz tu jest jakieś sześćset kilogramów piachu. Trochę żwiru jeszcze doładowałem, żeby tu potem się nie mieszało to do innych klientów. Teraz to już przyczepka ma leciutko. Wracam.
Wszystko gotowe? Wszystko. No jakby mi piachu brakło, to sobie przyjadę i najwyżej załaduję już samemu tutaj po godzinach. Nic się nie powinno wydarzyć. Szybka przerwa na śniadanie była i podczas jedzenia wrzuciłem do druku kolejny model. To już trzeci taki sam i żadnego z tych trzech wam nie pokazałem, dlatego zaraz do tego przejdziemy. Co to tam się odkleiło? Jakiś taki paproch gdzieś wleciał. Ja to wiecie, tak drukuję raz za razem i nawet za bardzo nie czyszczę tej płyty, tylko odklejam wydruk następny, odklejam następny. Muszę to jakoś czymś szybko zabrać. Wyciągnięty kawałek, tu też trochę leży, muszę to od czasu do czasu zamiatać. Jak już będę miał to na stole, gdzieś na wysokości, to będzie o wiele łatwiej utrzymać porządek w tej drukarce. Choć i tak nie jest źle. Pokażę wam, co mi się wczoraj udało, bo teraz, no choćbym chciał laserem coś zrobić, to nie mogę, dlatego wczoraj sobie wszystko wyznaczyłem, wszystkie poziomy, wszystko jest ok. Kąt dziewięćdziesiąt stopni jest zachowany pomiędzy tymi trzema nogami, ta czwarta y, stoi tak jak powinna, ale w razie czego można już mierzyć tą odległość i tą, gdzie teraz tutaj stoję. I jeżeli tu jest kąt zachowany, to to też powinno wyjść równo. Natomiast jeżeli chodzi o wysokość, żeby wszystkie były równo, tam sobie zaznaczyłem kreskę na płocie, tam tak samo kreskę na płocie, a tutaj poziomem jest ten słupek. On jest wbity dosłownie na zero, na tej wysokości muszą być te deski. Ja się biorę za wkopywanie tego i tu nie ma nic ciekawego, więc ja to wkopię i zaczniemy mieszać beton. Jak już wszystko dokopałem, to wypadałoby to zrobić zgodnie ze sztuką, a zgodnie ze sztuką trzeba co? Zbrojenie. I zbrojenie specjalnie też sobie zostawiłem trochę złomu, a szczególnie tych prętów zbrojeniowych albo jakichś tam płaskowników, podobnych rzeczy, byleby metalowych. I podobno chyba nie może być na przykład rurka, żeby była pusta w środku. To musi być coś, pręt, płaskownik i tak dalej. Tak mi się wydaje. Nie sprawdzałem, mogę bredzić. Cztery takie doły. No to co? To trzeba wykorzystać, nie? Jak jest gotowe <laughs> zbrojenie. Tu był jakiś kwietnik, coś powiązane i co? Będzie? Będzie. Czy potrzebne jest lepsze? Oczywiście, że nie. Nie no, tak po prostu to jedno wykorzystałem, to już niech będzie. Tu mam jakieś ścinki drutów, prętów i tak dalej. Z tego sobie tu kręcę. No to akurat z płaskowników dwóch. Takie piękne strzemiona, czy jak to się tam nazywa, sobie robię. Cyk, fuch, o proszę. I już zagięte. I druga strona. Cyk, fuch i już zagięte. I będzie można teraz, nie w ten, w ten sposób to dać. I mamy piękne zbrojenie. Na oko robione. Ale kurde, kto by to mierzył? No i tak się trochę zaczynam obawiać, czy ja na pewno zdążę dzisiaj to zalać. Ale z tego co czytałem, to około pięć siedem minut na jedną taczkę. A tych taczek tutaj będzie dziesięć, więc myślę, że na luzie dam radę. Mam taką nadzieję i taką nadzieją sobie żyję.
Wszystkie już gotowe i powiem wam, że jednak jestem wirtuozem. E, tutaj jest połówka, a to przez to, że tam jest ten beton i to zbrojenie by nie weszło, dlatego końcówka już jest tylko połówką. Tutaj też już jest ładne zbrojenie. Nie wszystkie były równe te strzemiona, bo to na oko, dlatego niektóre poskosowałem, ale jest stabilne i się trzyma. Ale to zasługuje na jakiś wyróżnik. Przecież to jest rzeźba artystyczna. To gdyby był jakiś konkurs na, fintezy- na jakieś tam fantazyjne zbrojenia, to bym to wygrał. No coś cudownego. Jeden świecznik, uchwyt na choinkę i uchwyt na doniczkę. I zbrojenie gotowe i za darmo. Zanim zacznę kręcić betoniarą, to jeszcze szybka przerwa na kawę i loda. I sprawdziłem sobie, jakie powinny być proporcje. dwadzieścia pięć kilogramów cementu, czyli jeden worek, dziesięć dwanaście litrów wody, no to ja dam dziesięć, bo ten piasek jest, albo dam dwanaście, a jeden pies na oko, cztery wiadra piasku, osiem wiader żwiru, ja do mieszki plastycznej to ja nie potrzebuję. No, także mam już informację, jak to mniej więcej ogarnąć, tak na chłopski rozum, na szybko. Podobno ważna jest też kolejność. Piasek i żwir, potem połowa wody, cement i dopiero druga połowa wody, w zależności od konsystencji. Tak zrobię. To nie, nie będzie jakieś super wymagające. Akurat wiadra mam dwunastolitrowe, a nie dziesięcio, ale to tam wiecie, nie do pełna. Nie będę do pełna sypał. Ile to wyjdzie? Z trzy? Dobra, coś, coś takiego. I cztery takie wiadra. Nie, osiem. Osiem tych wiader. Cztery piachu. Wlałem już połowę wody zgodnie z instrukcją i trzeba zacząć kręcić. O, osiem i cztery. dwanaście wiader łącznie. Dosyć sporo, ona jest taka mocno przepełniona. A gdzie tu jeszcze worek cementu? Teraz właściwie po niego idę. Nie wiem, jak to jakoś sensownie wsypać, ale na internetach widziałem, że po prostu otwierają górę i wsypują. To chyba nie jest jakaś wielka filozofia, choć ja akurat mogę popsuć. Naprawdę pełno to jest. Pod sam korek, chociaż jak obrócę, to zawsze się to jakoś e, rozłoży i wtedy już nie jest tak mocno porozwalane. Pewnie się budowlańcy teraz ze mnie śmieją. Cyk. E, nie ma źle. Coś tam przemieli, ale wydaje się to jakoś strasznie suche. pięć minut podobno ma tak chodzić. Wlałem kolejną część wody i przynajmniej się tak nie kurzy. I tak to jakieś się wydaje suche. Na oko mi się wydaje, że powinno być więcej tej wody. Chyba. Coś tu jest chyba mocno nie tak. Robią się takie zbite bambaryły. Co to może oznaczać, jak takie coś się robi? Chyba za mało wody, co? Niby jedno wiadro, ale gdzieniegdzie piszą półtora. Ja chyba te pół wiadra wody doleję, bo coś jest nie tak. Dobra, dolewam połowę, zobaczymy co będzie.
No, plus minus jest. O! Od razu lepszy dźwięk. Nie no, teraz to już w ogóle jest źle. Coś jest ewidentnie nie tak. Muszę łopatą to chyba rozmieszać, bo się przykleiło tam na dnie. Ja to chyba wszystko muszę wsypywać od razu mieszając, a nie, że ja sobie nasypię, a potem mieszam. Chyba tu jest pies pogrzebany. O, ja to dzisiaj chyba z pięć razy użyłem na odcinku. No i jak jest takie rzadsze, to, to chlapie, więc pewnie cały jestem w centki. O, po dziubie. O, no pewnie, tam się nic nie miesza. Wszystko się przykleiło do betoniarki. Dobra, ja to ręcznie muszę tu pomieszać teraz w środku. Nawet sobie nie zdajecie sprawy, jakie to jest dla mnie satysfakcjonujące. E, nie wiem, podoba mi się coś takiego. Po prostu tworzenie czegoś, robienie czegoś. Kurde. Ach. I przede wszystkim źródło problemu. Nie można wsypać do betoniarki, jak ona się nie kręci. To też no, na swoim przykładzie musiałem się nauczyć. Teraz beton wygląda jak beton. To niech się kręci nawet piętnaście minut, bo żeby tam wszystko ładnie wyskrobało po tym moim błędzie. Ja tu muszę doprowadzić sobie wodę i całe szczęście do śmieci jeszcze nie poszedł ten przedłużacz, bo bez niego to mi prawdopodobnie nie starczy, o ile on w ogóle jest sprawny, o ile on nie przecieka. Ale na sto procent mi nie starczy przez całe podwórko węża. No i byłby problem bez tego przedłużacza, a już miał lecieć na hałdę, już miał lecieć na pszok. Jednak go chyba jeszcze zostawię. W kontenerze zrobię wieszak i niech ten przedłużacz jest. Leci? Leci. O, pięknie. Dosyć dobrze to wygląda, chyba już wystarczy, co? piętnaście minut tak chodzi, no to, a powinno chodzić pięć. To i tak jest wymieszane lepiej niż normalnie. Te pół wiadra było niepotrzebne, ale tak po pół taczki tu, pół taczki tam, na samym dnie, to zdąży mniej więcej, no nie, no nie, nie wpiję tego, ale... A dobra, wleję byle gdzie. Do pierwszej lepszej i z głowy, hop. O kurde. Trochę mi się rozlało, ale jest to całkiem satysfakcjonująca robota. Tylko przydałoby się ten beton jakoś zawibrować, no i tutaj też nie mam zbytnio pomysłu. Rozlałem to po trzech stopach, wystarczy, dobra. Biorę się za zasypywanie kolejnej. Tym razem na włączonej, pomimo tego, że jest głośno, no trudno, musi być.
Znowu się zrobiło to samo, takie kuleczki, tylko o wiele mniejsze i tym razem niestety, nawet jak tam gdzieś odkuję, to się to nie miesza. Chyba, no nie no, to jest suche jak pieprz. To nie może tak być. Musi być te pół wiadra wody więcej, bo inaczej to nie ma w ogóle sensu. Nawet jak gdzieś tam z tyłu odkuję, to i tak się zalepia tak samo. Nie, no przecież to, to jest jakaś zasypka betonowa, to z betonem nie ma nic wspólnego. Musi być widocznie pół wiadra więcej, ale na necie wszędzie piszą, że dziesięć dwanaście, czyli jedno. Chwilowo się betoniarka nie kręci, a to dlatego, że już jest chyba powyżej trzydziestu minut filmu, tak na oko, po skróceniu. I to najwyższy moment, żeby go zakończyć, a następny zacząć tym, co się tu będzie działo, czyli zatapianiem tego wszystkiego, jakąś tam próbą zawibrowania tego wszystkiego, no i na koniec wygładzenia powierzchni. Także na dzisiaj, na, w tym odcinku to tyle. Ja tutaj działam dalej, ale to już zobaczycie z tego, co mi się wydaje, jak dobrze liczę, to dopiero w niedzielę, także musicie chwilkę poczekać. Dzięki, że dotrwaliście do końca. Na razie.